Dbamy o jakość wody, powtarzają przedstawiciele częstochowskich wodociągów, by nasi odbiorcy mogli się cieszyć z jej jak najwyższej jakości. To oczywiście ważne, ale istotne jest zapewne, aby dbać także o ciągłość jej dostaw i bezpieczeństwo choćby zbiorników czy ujęć wody.
Faktycznie tak, jest to, jest to infrastruktura wodociągowa, która jest kwalifikowana jako krytyczna. Ona podlega szczególnej ochronie tak zarówno przez pracowników naszej spółki, jak również inne organy, ale są to obiekty, które podlegają stałemu monitoringowi, modernizacji, odtworzeniu. Przedsiębiorstwo eksploatuje cztery podstawowe ujęcia wody, czternaście pomocniczych, pięćdziesiąt cztery studnie głębinowe, sto sześćdziesiąt cztery przepompownie ścieków, jedno źródło. To dwa i pół tysiąca kilometrów sieci wodociągowej, to druga sieć co do wielkości w skali kraju po Warszawie. Dla zobrazowania jej skali wielkości to w linii prostej odcinek od Częstochowy do Lizbony. Ale to również sieć kanalizacji sanitarnej, która liczy ponad tysiąc dwieście kilometrów i jest również jedną z większych w kraju. Wracając jednak do awaryjności, możemy się tutaj z dumą pochwalić, że nasz wskaźnik awaryjności na tle innych wodociągów w kraju należy do jednych z najniższych w przeliczeniu na jeden kilometr sieci wodociągowej.
Nie musimy się więc martwić o obiekty czy zbiorniki wody pozostające w gestii przedsiębiorstwa, ale przerwa w dostawie wody na skutek awarii zawsze może przecież wystąpić. Sprzętu do jej usuwania raczej częstochowskim wodociągom nie brakuje, a jak słyszymy, firma jest również w stanie szybko zareagować na konieczność dostarczenia wody pitnej w czasie, gdy wystąpi nieprzewidziana przerwa w jej dostawie.
Jeżeli takie sytuacje występują, przedsiębiorstwo z jednej strony dopuszcza możliwość montażu stojaka hydrantowego w obszarze wystąpienia awarii. Niezastąpionym w tym przypadku jest tak zwany tradycyjny beczkowóz, który pozwala również zapewnić mieszkańcom bieżącą wodę, ale spółka, idąc również z duchem czasu, zakupiła paczkowarkę wody, której wydajność pozwala w krótkim okresie czasu na dostarczenie i zapewnienie wody większej ilości mieszkańców. Paczkowarka taka w krótkim okresie czasu, to jest jednej godziny, jest w stanie wyprodukować około tysiąca półlitrowych do jednolitrowych woreczków foliowych z wodą dostarczaną przez wodociągi z okresem używalności od dwóch do trzech miesięcy pod warunkiem przechowywania prawidłowego wody.